Giełda zdążyła bardzo się zmienić przez ostatnie kilkadziesiąt lat i nadal ewoluuje. Z czasem staje się coraz bardziej skomplikowana i oderwana od rzeczywistości. I racjonalnie podejmowane decyzje nie są równie często i hojnie nagradzane jak niezrozumiałe i ryzykowne wybory. Zawsze ryzyko wiązało się z większym zarobkiem i tak jest również dzisiaj. Ja lubię ryzyko. A ty? Wall Street rządzi światem. Dziś skupimy się na dworze królewskim ekonomicznego świata, rynku finansowym. Forex jest największym rynkiem na świecie, a przedmiotem handlu są tam waluty. Dzienny obrót polegający w dziewięćdziesięciu procentach na spekulacji sięga pięciu bilionów dolarów. Przez spekulację mam na myśli fakt, że ktoś kupuje określoną walutę tylko i wyłącznie w celu sprzedania jej z zyskiem w późniejszym terminie.
Prosty typie. Chodzi tylko o to, żeby rozmnażać hajs. To jest tak, jakby jakieś typki sobie chodziły po bakalaku i szukali najtańszych ziemniaków tylko po to, żeby za chwilę je sprzedać troszkę drożej na innym straganie. O to właśnie chodzi na rynkach walutowych, tylko że tam nie handlują kartoflami, tylko walutami. Waluty same w sobie żadnej użyteczności nie mają. No w zasadzie prócz tej, że możesz je wymienić praktycznie na wszystko, co ją ma.
Forex jako rynek w takiej postaci, jaką widzimy dzisiaj, jest młodym tworem, ponieważ powstał dopiero w latach siedemdziesiątych. Zanim rynek walutowy stał się ogólnodostępny dzięki rozpowszechnieniu internetu i technologii, handel na nim odbywał się głównie telefonicznie, a stronami transakcji były wyłącznie instytucje finansowe. Forex nie ma żadnej konkretnej siedziby, bo handel odbywa się w sieci. Zdecydowana większość transakcji odbywających się na tym rynku po jednej ze stron zawiera dolara lub euro jako najbardziej uniwersalne i powszechne produkty. Mimo że dziś rynek walutowy jest rynkiem publicznym, na którym również ja czy ty moglibyśmy dokonać transakcji, to handel detaliczny stanowi około trzy i pół procent obrotu na tym rynku. Pozostałe dziewięćdziesiąt sześć i pół procent stanowi udział instytucji bankowych, brokerów czy funduszy inwestycyjnych lub hedgingowych. Przeciętny inwestor indywidualny traci na Forexie piętnaście tysięcy dolarów, po czym rezygnuje. Tak mówi nam Commodity Futures Trading Commission, a według danych polskich biur maklerskich blisko osiemdziesiąt procent inwestorów na rynku Forex poniosło w dwa tysiące osiemnastym roku stratę. Początkujący inwestor traci cały zainwestowany kapitał po okresie od dwóch miesięcy do pół roku. A w jaki sposób właściwie odbywa się kształtowanie tych cen na rynku? Wbrew pozorom jest to bardzo prosty mechanizm, który przez swój ogromny zasięg i wolumen czasami sprawia wrażenie skomplikowanego.
Patrzcie, chodzi na przykład o to, że jak sobie idziesz na przykład na rynek i chcesz sobie kupić kartofle, no to może być tam pani Janinka, która sprzedaje kartofle za pięć złotych i pani Grażynka, która sprzedaje za sześć złotych, a to są te same kartofle, nie? No to wiadomo, że kupujemy te za pięć złotych. Więc pani Grażynka musi troszkę obniżyć cenę, powiedzmy tam do pięć pięćdziesiąt, a Janinka podwyższy do tego pięć pięćdziesiąt, bo widzi, że jest pełno ludzi w kolejce, więc i tak kupią, jak będzie troszkę drożej. W ten sposób kształtuje się tam ta cena. A teraz wyobraź sobie, że dochodzi jeszcze Janusz, który wjeżdża na rynek i mówi, że on będzie sprzedawał te kartofle za cztery złote. No i wiadomo, że wszyscy idą do niego i wtedy cena kartofli jest cztery złote, ale później się okazuje, że to była tylko taka promka na wejście, a za chwilę Janusz podwyższa do siedmiu złotych. Cenę kształtują użytkownicy tego całego rynku, nie? I dochodzą do tego oczywiście jakieś koszty produkcji, koszty wynajmu pawilonu i takie tam różne rzeczy, więc wiadomo, że poniżej jakiegoś poziomu nie można schodzić i to jest ten najniższy poziom ceny, jaką można osiągnąć. Z drugiej strony najwyższym poziomem ceny jest to, ile ludzie są w stanie za to zapłacić. I czasami dochodzi w ogóle do takich nienaturalnych sytuacji na rynku, gdzie ceny są w ogóle jakieś kosmicznie wysokie, a ludzie i takie płacą. Wtedy mamy właśnie do czynienia z bańką na rynku. I na tych dużych rynkach finansowych czy na walutowym wygląda to dokładnie tak samo, tylko że tam się nie handluje kartoflami, tylko handluje się, wiesz, walutami i to są olbrzymie kwoty. I tutaj mamy milion kupujących, stary, i mamy milion sprzedających i dochodzi do tysięcy transakcji na sekundę i te wszystkie transakcje kształtują właśnie tą cenę.
Wielkość danego rynku jest oczywiście sumą wartości wszystkich aktywów będących przedmiotem handlu na samej giełdzie. Największą giełdą na świecie jest N Y S E, czyli New York Stock Exchange, jedna z dwóch nowojorskich giełd, której kapitalizacja sięga około dwudziestu bilionów dolarów. Wartość ta uwzględnia blisko dwa i pół tysiąca spółek, które są na tej giełdzie notowane. W założeniu wszelkiego rodzaju rynki finansowe powstały, by umożliwić przepływ kapitału od ludzi lub przedsiębiorstw gromadzących do tych, którzy chcą go pożyczyć i wykorzystać. Gdyby się zastanowić, na tej samej zasadzie działa kredytowanie, które jest działalnością banków. Gdy przedsiębiorstwo chce uzyskać finansowanie swojej działalności, nie prosząc jednocześnie banku o kredyt, który trzeba spłacić z nawiązką, może zdecydować się na sprzedaż niewielkich kawałeczków swojej firmy w postaci akcji na rynku. Inwestorzy na podstawie różnego rodzaju przesłanek próbują przewidzieć zmianę wartości akcji. Ktoś, chcąc kupić jakieś akcje, spodziewa się, że ich cena wzrośnie. Może również dysponować informacjami o tym, że cena spadnie i grać na spadki.
Dobra, stary, nie będziemy się tam w to jakoś tak specjalnie zagłębiać, ale to całe shortowanie to jest właśnie taki instrument pochodny, że tak jakby pożyczasz sobie jakieś akcje z takiej ogólnej puli, bo sobie myślisz, że cena tych akcji spadnie, więc pożyczasz te akcje, sprzedajesz je na giełdzie, powiedzmy za tysiaka, a za tydzień musisz je oddać. Ale sprzedajesz je za tysiaka, a wiedziałeś, że cena spadnie, więc za tydzień odkupujesz je tam powiedzmy za siedem stów, no i oddajesz, a trzy stówki zostają ci w suchym. Tylko wiesz, gorzej, jeśli jednak ta cena wzrośnie, no bo wtedy będziesz musiał odkupić je za więcej hajsu, no i stracisz na tym. No dobra, nieważne. W każdym razie można robić takie coś jak gra na spadki. Na spadki grają niedźwiedzie, a na wzrosty grają byki. O, i koniec.
Jakiekolwiek są przewidywania inwestora odnośnie ceny akcji w przyszłości, musi on polegać na swojej wiedzy na temat sytuacji. W jaki sposób można przewidzieć, że akcje danej firmy zdobędą większą popularność wśród inwestorów? Oczywiście powinien on śledzić informacje ze świata gospodarczego i szukać tam przesłanek, na przykład informacji o zmianach w zapisach prawnych, które mogą wpłynąć na działalność przedsiębiorstwa. Innym sposobem przewidywania przyszłości jest analiza techniczna, polegająca na studiowaniu wykresów wahań kursów i szukaniu wzorców, które sugerują zmiany trendu. Analiza techniczna jest tematem bardzo rozległym i bez wątpienia istnieją ludzie, którzy za jej pomocą potrafią zarabiać pieniądze, jednak dla przeciętnego inwestora raczej nie jest to narzędzie bardziej użyteczne niż rzut monetą. Stosunkowo łatwo przewidzieć, że nadejdzie jakiś ruch, trudniej natomiast przewidzieć, czy będzie to wzrost czy spadek. Z takiego wykresu niewiele jesteśmy w stanie się dowiedzieć na temat przyszłości, jaką może czekać dane aktywo. Dlatego większość inwestorów korzysta raczej z wykresów wyglądających w ten sposób. Tak zwany wykres świecowy. To jest świeca, to jest knot świecy. Zielone świece są to świece wzrostowe, czerwone natomiast są świecami spadkowymi. Na co musimy zwrócić uwagę? Przede wszystkim są to interwały. Jaki okres czasu ma przedstawiać pojedyncza jednostka, jaką jest świeca? Mamy otworzony jednogodzinny interwał, gdzie widzimy zielone oraz czerwone świece. Oznacza to, że rano cena była na tym poziomie, natomiast na zakończenie dnia spadła do tego poziomu. Analogicznie w przypadku zielonych świec cena otwarcia jest na dole, natomiast cena zamknięcia u góry. Bardzo istotną wskazówką dla inwestorów są tak zwane knoty czy też cienie, które znajdują się na tych świecach. Jeżeli widzimy tak długi knot dolny czy też cień dolny, wiemy, że podczas tego dnia w pewnym momencie cena spadła nawet do tego miejsca, by potem zostać podniesioną z powrotem do tego poziomu.
Natomiast niewiele więcej w ciągu dnia była w stanie osiągnąć. Oznacza to, że mieliśmy tutaj presję sprzedażową. Bardzo dużo ludzi chciało sprzedać aktywa, natomiast byki, chcąc utrzymać cenę na określonym poziomie, intensywnie odkupowali te aktywa, aby cena nie spadała zbyt gwałtownie. Istotną wskazówką dla inwestorów jest również to, co widzimy tutaj na dole, czyli wolumen. Ile danego dnia dokonano transakcji. Szacowanie przyszłej ceny z reguły opiera się na pewnych poziomach, które zostały ukształtowane w przeszłości i nazywane są poziomami wsparcia bądź oporu. Narysujemy sobie tutaj taką linię. Powiedzmy, dla trendu wzrostowego, który rozpoczął się dwunastego grudnia, linia ta wygląda mniej więcej w taki sposób. Jest to trend wzrostowy. Możemy nawet sobie wyznaczyć zakres tego wzrostu, korzystając z kolejnego narzędzia. Jak widać, mamy tutaj do czynienia od dwunastego grudnia mniej więcej z silnym trendem wzrostowym. Przekroczenie którejś z tych granic, czyli linii wsparcia bądź linii oporu, oznaczałoby, że być może w niedalekiej przyszłości będziemy mieli do czynienia z gwałtowną zmianą ceny bądź zmianą trendu. Jeżeli, tak jak tutaj widzimy, nasza świeca zbliża się do przekroczenia linii wsparcia, potrzebujemy jeszcze kilku godzin na to, żeby dowiedzieć się, co wydarzy się dalej. Tylko że zawsze potrzebujemy jeszcze kilku godzin, by dowiedzieć się, co wydarzy się dalej. Równie dobrze może się to w tej chwili odbić i pójść do góry. Who knows? Według chicagowskiej ekonomii, a konkretniej Eugena Famy, który stworzył teorię rynków efektywnych, jakiekolwiek przewidywanie wahań kursów jest z założenia skazane na porażkę. Krótko mówiąc, gdyby wszyscy inwestorzy zachowywali się racjonalnie, czyli dążyli do zysku, to w każdym momencie wycena spółki uwzględniałaby wszystkie dostępne informacje.
Wiesz, o co chodzi? Jeśli wiemy, że ponad dziewięćdziesiąt procent uczestników rynku to są właśnie te instytucje, no to stary, wiesz, tam siedzą ludzie, którzy zajmują się tym przez połowę swojego życia, czytają te wszystkie wykresy i tak dalej. Więc jeśli jakiś super obiektywny sygnał pojawi się na tych wykresach, albo coś w mediach powiedzą, co może wpłynąć na cenę jakiejś spółki, no to przecież te instytucje od razu tam wjeżdżają i kupują za miliardy. Więc stary, te informacje, o których ty gdzieś usłyszałeś, one już są uwzględnione w tej cenie. Wiesz stary, trudno to sobie wyobrazić, ale na takich rynkach w każdej sekundzie dochodzi do tysięcy transakcji, więc cena, która się wyświetla, zawsze odzwierciedla wszystkie dostępne informacje. No, chyba że ludzie nie postępują racjonalnie.
Zresztą nie chodzi o racjonalizm. Po prostu rynek czasami kieruje się innymi prawami niż zakładają modele ekonomiczne. Czasami zachowuje się zgodnie z prawami natury. Natury ludzkiej. Już Keynes zauważył, że na przykład analizując ceny firm zajmujących się produkcją lodów, ich wycena stawała się wyższa latem i spadała zimą. Kupując akcje, wartość firmy szacuje się raczej długoterminowo, a fakt, że w okresie letnim sprzedaje się więcej lodów, nie jest czymś, co wpływa na wartość firmy. Takie są prawa natury. Mając na uwadze spostrzeżenie Keynesa, zauważamy, że zawodowi inwestorzy bawią się w bardzo zawiłą zgadywankę. Tak naprawdę ich zadaniem nie jest wybranie aktywów, które według nich są najlepsze, ale tych, które wydają im się najlepsze dla wszystkich pozostałych. Te metody, które omówiliśmy sobie przed chwilą, to jednak nie jest inwestowanie. Próby zakupu aktywa taniej, spodziewając się, że cena wzrośnie, by po określonym czasie sprzedać je drożej, to spekulacja. Ktoś, kto chce zająć się inwestowaniem, raczej robi to w długim terminie i nie interesują go krótkoterminowe wahania cen. Inwestor kupuje akcje, by trzymać je w nieskończoność, pobierając regularnie dywidendę, będącą taką malutką wypłatą jako posiadacza malutkiego skrawka firmy. Spekulacja natomiast odbywa się w krótszych ramach czasowych. Spekulant może dokonać dziesiątek transakcji dziennie, sugerując się wykresami, które wskazują mu linię trendu mogące pojawić się w ciągu kilku najbliższych godzin. Oczekiwanie na spodziewane wzrosty może oczywiście odbywać się w dłuższym terminie, natomiast zasadniczo aktywo, które kupujemy pod kątem spekulacji, mamy zamiar sprzedać z zyskiem. Kapitalizacja rynku regularnie rośnie, od zawsze, czyli wartość aktywa, jakim jest cały rynek, regularnie wzrasta. Wystarczy zainwestować w cały rynek i poczekać. Ale za najbezpieczniejszą formę inwestycji giełdowych uważa się właśnie zakup takich pakietów akcji, które śledzą wartość poszczególnych indeksów zamiast konkretnych spółek. Lokowanie kapitału w takich uśrednionych aktywach wydaje się bezpieczniejszą formą inwestycji, dlatego tradycyjnie są to instrumenty finansowe cieszące się powodzeniem wśród funduszy inwestycyjnych lub funduszy emerytalnych. Przewidzieć, czy dany indeks jest obiektywnie wyceniony oraz w jaki sposób będzie sobie radził w przyszłości, często jest równie trudnym zadaniem jak ocena konkretnej spółki. Aby relatywnie bezpiecznie lokować pieniądze w akcjach spółek lub indeksach, należy ich wartość poddać wnikliwej analizie. Najlepszą metodą jest analiza fundamentalnej wartości przedsiębiorstwa. By jej dokonać, należy przestudiować wszelkiego rodzaju przepływy pieniężne, zrozumieć wizję firmy, dostrzec potencjalne mocne strony lub zagrożenia i wiele innych rzeczy, a na koniec zaufać zarządzającym nią ludziom.